Zaskoczony?
No, opowieściami na mój temat.
No która na przykład?
No, dużo było takich. Całą głupotą mediów jest to, że jakby no, robiąc zagadnienie, działają na rzecz rzeczy, na rzecz ludzi, którzy, rzeczy powiedziałem, też dobrze właściwie, na rzecz ludzi, którzy to zagadnienie robią. No, a ja właśnie, ponieważ nie zamierzam w tym cyrku uczestniczyć aż tak, no to...
Ale bolą cię te uwagi, czy raczej to olewasz?
No, wiesz co, dopóki nie wywalają mnie z pracy, to mnie nie bolą, no, a w momencie, kiedy ktoś chce mnie jak wilgotny ręcznik zawiesić albo później odwiesić, no to mnie bolą. <laughs>
No, ale pewnie było parę takich sytuacji, które ci pomogły, czy nie? W mediach.
Znaczy, nie przypominam sobie. Media se żyją swoim życiem i znają swojego Tomka Jacykowa. Ja mam swoje życie, które jest no, zgoła moim życiem i jakby nie zamierzam o nim komukolwiek opowiadać na historii.
A na ile to się różni twoje życie od tego pokazywanego?
To są dwie kompletnie różne osoby.
Będzie pan w nakryciu na głowie, prawda?
Naturalnie, jak zawsze.
Więc za wysoko nie robię, bo to bez sensu.
No to gdybyś miał sam o sobie powiedzieć dwa zdania.
Bardzo odpowiada mi pozycja błazna i nigdy nie chciałbym z niej wyjść.